Jak dbać o rośliny rosnące na balkonach i tarasach pod koniec lata? Co zrobić, żeby bujnie kwitły aż do przymrozków albo nawet dłużej? Czego potrzebują o tej porze pelargonie, petunie, w tym supertunie, begonie czy inne posadzone w donicach piękności? O tym będzie dzisiejszy film z cyklu Balkony i Tarasy. Zapraszam! Sadząc w maju w skrzynkach balkonowych lub w tarasowych donicach pelargonie, surfinie, supertunie czy inne cudownie kwitnące gatunki ciepłolubne i byliny, chcemy, by kwitły jak najobficiej i jak najdłużej. Dbając o nie przez czas wakacji, jeszcze pod koniec lata możemy cieszyć się ich wspaniałym widokiem. I może to trwać jeszcze dłużej, jeżeli nie poprzestaniemy ich w dalszym ciągu odpowiednio pielęgnować. Ciepło utrzymuje się w naszym klimacie coraz dłużej i zdarza się, że gatunki, które nie są odporne na mrozy, potrafią kwitnąć u nas aż do grudnia. Zatem o czym należy pamiętać pod koniec lata? O tym, by nadal wszystkie okazy rosnące w donicach regularnie podlewać. Gdy minie już czas upałów, nie musimy tego robić tak często jak na początku lata, ale nadal jest to zabieg podstawowy, zwłaszcza jeżeli postawiliśmy donice z roślinami w pełnym słońcu czy pod zadaszeniem, gdzie nie docierają opady deszczu. W przypadku petunii, surfinii czy supertunii warto zwrócić też uwagę na pokrój roślin. Jeżeli przez obfite opady deszczu lub chwilowe przesuszenia straciły one nieco na uroku, przerzedziły się czy też nie są tak zwarte jak wcześniej, można je delikatnie przyciąć, żeby pobudzić je jeszcze do zagęszczenia się. Ale o tej porze cięcie to powinno być już naprawdę delikatne. Jeżeli zrobimy to zbyt mocno, nasze okazy mogą już nie zdążyć obficie zakwitnąć. I niezwykle ważne w dalszym ciągu jest nawożenie, zwłaszcza gatunków, które zaliczamy do tak zwanych żarłoków i do których z pewnością należy zaliczyć wszystkie petunie, w tym supertunie. Te rośliny możemy nawozić na przykład krystalicznym nawozem rozpuszczalnym w wodzie do surfinii i innych petunii kaskadowych, który wzbogacony jest dodatkową dawką żelaza, szczególnie potrzebną temu gatunkowi. Roślinnymi żarłokami są także pelargonie. One również będą nam wdzięczne za regularne nawożenie pod koniec lata. W ich przypadku można użyć przykładowo krystalicznego nawozu rozpuszczalnego w wodzie do pelargonii i innych roślin kwitnących. Jeżeli traktujemy pelargonie jako rośliny jednoroczne, odżywianie kontynuujemy aż do nadejścia pierwszych przymrozków, które zazwyczaj kończą wegetację tych roślin. A gdy traktujemy pelargonie jako rośliny wieloletnie, które będziemy zimować w pomieszczeniu o dodatniej temperaturze do przyszłego sezonu, nawożenie stopniowo już zmniejszamy, żeby rośliny zwolniły wegetację, co pomoże im przetrwać okres zimowania.
Tak samo postępujemy z wszystkimi innymi roślinami balkonowymi i tarasowymi. Do końca wegetacji nawozimy regularnie rośliny jednoroczne lub takie, które traktujemy jako jednoroczne. Natomiast okazom, które są wieloletnie i które chcemy przezimować, stopniowo i delikatnie od września ograniczamy dokarmianie. Natomiast do samego końca dbamy o ogławianie przekwitniętych kwiatów u wszystkich roślin, które nie są samoczyszczące. Wyjątkiem jest tu sytuacja, kiedy chcemy pobrać nasiona wybranych gatunków, o ile się one zawiązują. Przykładowo pelargonie, które wysialiśmy samodzielnie i uprawiamy od nasionka, zazwyczaj nasiona zawiązują. Gdy w pełni dojrzeją i praktycznie zaschną na roślinie, możemy je zebrać i wysiać na przykład wczesną wiosną kolejnego roku. Ogławianie i przycinanie pobudza roślinę do zawiązywania kolejnych kwiatów i zagęszczania pokroju. Zatem o tym zabiegu warto cały czas pamiętać. Tym bardziej, że niektóre rośliny pod koniec lata ponawiają kwitnienie z nową mocą. Do takich roślin zalicza się na przykład ubiorek, czyli lobularia. Jest to roślina niezwykle ozdobna i miododajna, bardzo obficie kwitnąca. Tworzy mnóstwo małych, pachnących miodem kwiatów, najczęściej w kolorze białym, ale nie tylko. Są już dostępne odmiany o kwiatach w kolorze różowym, fioletowym i purpurowym. Ubiorek jest odporny na warunki atmosferyczne, praktycznie nie choruje i nie jest atakowany przez szkodniki. Początkowo ma kopczykowaty pokrój, a z czasem w miarę wzrostu przyjmuje pokrój zwisający. Nadaje się więc do wiszących lub wysokich pojemników, a także jako element przewieszający się w większych kompozycjach. Najlepiej rośnie na stanowisku słonecznym. Może być też sadzony jako roślina okrywowa na rabatach w gruncie. Ozdobą jest zazwyczaj aż do listopada. Ubiorek nie ma problemu ze szkodnikami, ale inne ozdobne gatunki takiego szczęścia już często nie mają, zwłaszcza te uprawiane w ogrodach. Rośliny na balkonach najczęściej atakowane są przez mszyce, czasami również przez inne niewielkie szkodniki. Natomiast rośliny na tarasach i w ogrodach dodatkowo często atakowane są przez ślimaki. Warto o tej porze szczególnie regularnie sprawdzać, czy nie widać oznak ich żerowania, ponieważ bardzo szybko mogą one zniszczyć nasze kwitnące piękności. Do ulubionych przysmaków ślimaków należą bakopy, petunie, w tym surfinie i supertunie, kalibrachoa, a także niektóre rośliny ozdobne z liści, na przykład niedośpian hippo. Pod koniec lata, gdy robi się chłodniej, ślimaki mogą zaatakować ze zdwojoną siłą.
Zwróćmy też uwagę na pojawianie się plam na liściach i płatkach, które mogą świadczyć o pojawieniu się chorób grzybowych. Gdy noce robią się coraz chłodniejsze i jest bardziej wilgotno niż w środku lata, mogą się one pojawić. Sprzyjać rozwojowi pleśni może pozostawienie na roślinach przekwitniętych kwiatów i przywiędniętych już liści. Dlatego tak ważne o tej porze jest ich ogławianie i dbanie o obrywanie liści, które robią się żółte i przysychają. Warto też pamiętać, że koniec lata to także dobry moment na pobieranie sadzonek roślin, które chcemy rozmnożyć i potem przezimować. Tak można zrobić na przykład z niektórymi odmianami pelargonii i fuksji, komarzycy czy bluszczu. O tym, jak to zrobić, była już mowa w naszych poprzednich filmach na kanale Ogród na co dzień. Przykładowo w przypadku komarzycy wystarczy odciąć fragmenty pędów, wierzchołkowe lub boczne, i zagłębić w doniczkach wypełnionych ziemią. Bardzo szybko się ukorzeniają. Dzień staje się coraz krótszy, słońce nie operuje już tak mocno. Można więc okazy, które są cieniolubne, takie jak na przykład hortensje, fuksje czy koleusy, i które trzymaliśmy w cieniu lub półcieniu, przenieść już w nieco jaśniejsze miejsce. Dzięki temu będą dłużej w dobrej formie, będą nadal zawiązywać kwiaty i będą mniej narażone na porażenie przez choroby grzybowe. Generalnie warto pod koniec lata zadbać o to, by wszystkie rośliny balkonowe i tarasowe miały jak najlepszy dostęp do światła. I pamiętajmy, że jeżeli któraś z roślin nam już jednak zmarnieje, możemy wymienić ją na inną, na przykład jesienną, kwitnącą typowo o tej porze roku. Może być to na przykład chryzantema, wrzos, aster czy trawa ozdobna. Już niebawem na ten temat pojawią się nowe filmy na naszym kanale. Zapraszam więc do oglądania kolejnych filmów z cyklu Balkony i Tarasy oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.